Cześć, z tej strony Chmura mówi dzisiaj Wielki skok grupy Lazarus, czyli doskonały reportaż od Geoffa White'a. Książkę w lutym 2024 roku wydało wydawnictwo Szczeliny, tłumaczyła ją Hanna Jankowska, a ja swój egzemplarz od tegoż wydawnictwa otrzymałem w ramach współpracy barterowej, za co bardzo dziękuję. Zacznijmy od opisu książki, który znajdziemy na stronie szczeliny.pl. Poznaj grupę Lazarus, tajemniczy zespół hakerów oskarżanych o pracę na zlecenie państwa północno-koreańskiego. Uważani są za jedną z najskuteczniejszych organizacji przestępczych na świecie. W serii ataków ukradli już prawdopodobnie ponad miliard dolarów. Ich celami są banki centralne, giełdy kryptowalut, hollywoodzkie studia filmowe, a nawet brytyjska służba zdrowia. Korea Północna twierdzi, że oskarżenia stanowią amerykańską próbę zszargania jej wizerunku. W opisanym tutaj szokującym śledztwie dziennikarz Geoff White zbadał, w jaki sposób hakerzy przez lata wykorzystywali najnowocześniejszą technologię, by zuchwale i bezlitośnie atakować swoich bogatszych i potężniejszych przeciwników. Nie chodziło jednak tylko o pieniądze. Grupę Lazarus wykorzystywano do grożenia demokracjom, kneblowania krytyków Korei Północnej i destabilizowania sytuacji na świecie. Od tętniących życiem ulic Daki przez wspaniałe studia w Fabryce Snów i rozświetlone kasyna w Makau, po tajemniczy dwór dynastyczny w Pjongjangu. Oto szokująca historia najbardziej niszczycielskich hakerów na świecie, ich ofiar oraz ludzi, którzy próbowali ich powstrzymać. Tyle jeśli chodzi o opis, a teraz kilka informacji o autorze, które również znajdziecie na szczeliny.pl. Geoff White to znany brytyjski dziennikarz piszący o nowych technologiach i światowy specjalista od przestępczości internetowej. Współpracował z Channel 4, BBC, Sunday Timesem. W swojej debiutanckiej książce Crime.com z 2020 roku wskazał cyberprzestępczość jako jedno z najważniejszych zagrożeń dla współczesnych społeczeństw. Jego podcast The Lazarus Heist stał się międzynarodowym hitem. Tym samym część oficjalna za nami i przechodzimy do tematu książki. Przed jej przeczytaniem o grupach hakerskich i ich możliwościach wiedziałem niewiele, o Korei Północnej i jej związkach z takimi grupami wiedziałem jeszcze mniej, a o grupie Lazarus nie wiedziałem nic. Grupa Lazarus to określenie używane w kontekście cyberprzestępczości do opisania grupy hakerskiej, której działania są często przypisywane Korei Północnej. Jest znana z licznych ataków na cele międzynarodowe, takie jak ataki na instytucje finansowe, firmy technologiczne i agencje rządowe. Rozgłos zdobyła w związku z atakiem na Sony Pictures w 2014 roku, w którym doszło do kradzieży dużych ilości danych i do usunięcia lub zniszczenia wielu plików.
Grupa była także podejrzewana o zaangażowanie w ataki na instytucje finansowe takie jak Bank Światowy, Bank Centralny Bangladeszu oraz różne giełdy kryptowalut. Jest to jedna z bardziej zaawansowanych grup cyberprzestępczych, która zdolna jest do prowadzenia skomplikowanych ataków z użyciem różnych technik, w tym phishingu, malware'u i innych metod. A co najważniejsze, to podejrzewa się, że grupa działa z inicjatywy lub z błogosławieństwem rządu Korei Północnej, co sprawia, że stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa cybernetycznego na arenie międzynarodowej. Na stronie Szczelin znajdziecie też fragment omawianej dzisiaj książki i jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy warto po nią sięgnąć, to być może dzięki niemu się ich pozbędziecie, a ja przytoczę wam teraz cytat z przedmowy tej pozycji. Z Korei Północnej? Naprawdę? Często słyszę taką odpowiedź, kiedy mówię, że zbieram materiały na temat północno-koreańskich hakerów. Wiele osób wyobraża sobie to niewielkie azjatyckie państwo, o ile w ogóle mają o nim jakieś wyobrażenie, jako dziwaczną, odizolowaną od świata krainę, która swoje ograniczone możliwości techniczne wykorzystuje przede wszystkim do wystrzeliwania rakiet i prób z bronią atomową. Raczej trudno przypuścić, żeby taki kraj mógł posiadać ekipę hakerów, nie mówiąc już o tym, że zaliczających się do najgroźniejszych w świecie. Jako dziennikarz śledczy zajmujący się cyberprzestępczością mam całkiem odmienną perspektywę. Przez ostatnie kilkanaście lat mogłem zaobserwować, jak przestępstwa przypisywane północno-koreańskim cyberwojownikom, których specjaliści od spraw bezpieczeństwa nazwali Grupą Lazarus, stają się coraz częstsze, groźniejsze i bardziej pomysłowe. Hakerstwo jest obecnie jedną z głównych broni w arsenale Korei Północnej i stanowi istotne zagrożenie bezpieczeństwa i stabilizacji na świecie. Hakerzy z grupy Lazarus zaczynali od prostych ataków na strony internetowe, ale w niepokojąco krótkim okresie postawili sobie znacznie ambitniejsze cele. Niszczyli systemy informatyczne studiów filmowych i stacji telewizyjnych, wyprowadzali miliony dolarów z banków narodowych, a nawet paraliżowali pracę oddziałów szpitalnych. Motyw hakera komputerowego blokującego oddział ratunkowy występował kiedyś w filmach hollywoodzkich. Dzisiaj to rzeczywistość. Nie jest to jednak opowieść dotycząca wyłącznie hakerstwa. Kiedy się bardziej zagłębiłem w historię akcji przypisywanych tej grupie, odkryłem globalną sieć przestępczą ułatwiającą jej funkcjonowanie. Mroczne obszary, w których działają szemrani bankierzy z Filipin, pechowi filantropi ze Sri Lanki, rekiny hazardu z Makao, japońscy handlarze używanymi samochodami i instagramowi milionerzy z Dubaju. To coraz rozleglejszy, podziemny świat oszustów i kombinatorów rozporządzających nadzwyczajną władzą i obracających ogromnymi pieniędzmi. Większość działa bezkarnie, wymykają się policji czy organom ścigania. W samym centrum znajduje się niewielka grupa niezwykle sprawnych hakerów, zdolna, jak się zdaje, niepostrzeżenie spenetrować obrane przez siebie cele. Większość ofiar opisanych w tej książce nie miała pojęcia, że jest obiektem ataku, aż było za późno. Osoby te straciły pieniądze, ich dane wypłynęły, a komputery zostały sparaliżowane. Zapoznanie się z działaniami północno-koreańskich hakerów pozwala zrozumieć świat współczesnej przestępczości. Jest ona zdumiewająco szybka, nie zna granic, wykorzystuje niewidzialną sieć wspólników. Te cyfrowe ataki stanowią chyba największe zagrożenie dla naszej obecności w internecie, bez którego już trudno nam żyć.
W Wielkiej Brytanii cyberprzestępstwa znalazły się w czołówce statystyk kryminalnych, dawno wyprzedzając kradzieże i morderstwa, o których nieustannie donoszą media. Działalność Koreańczyków z północy w cyberprzestrzeni dobitnie ukazuje, dlaczego zagrożenie ze strony hakerów staje się coraz bardziej niebezpieczne. W im większym stopniu nasz świat przenosi się do internetu, tym bardziej jesteśmy wszyscy narażeni na machinacje grupy Lazarus. Im bardziej uzależnimy się od techniki, tym większe jest prawdopodobieństwo, że staniemy się zakładnikami, niekiedy w dosłownym sensie, tych i innych cyfrowych agresorów. Koniec cytatu. Ludzkie pojęcie przechodzi, do jakich rozwiązań są w stanie posunąć się te osoby, żeby osiągnąć swoje cele. Czytałem tę książkę i w niektóre fragmenty nie dowierzałem, bo były tak nierzeczywiste, że aż absurdalne. I biorąc pod uwagę, że autor pisał o grupie hakerów, więc o temacie dla laika dość niedostępnym, to był w stanie wytłumaczyć wszystko tak, że zrozumienie, oczywiście dość powierzchowne, ale jednak zasad działania grupy nie jest problemem. I w zamian za czas, który poświęcicie tej książce, dowiecie się masy ciekawych rzeczy, tak o samej grupie Lazarus, jak i o Korei Północnej jako państwie, które działa na zupełnie innych zasadach niż te, do jakich możemy być przyzwyczajeni, żyjąc w Europie. Polecam oczywiście wydawnictwu za egzemplarz. Raz jeszcze dziękuję. Wam życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia.